Znowelizowana ustawa o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie wprowadziła możliwość tworzenia i funkcjonowania rad działalności pożytku publicznego na wszystkich szczeblach samorządów lokalnych. Tego rodzaju zespoły opiniodawczo-doradcze działają w niektórych samorządach już od kilku lat. Ustawa sankcjonuje tę sytuację.
Rady Pożytku Publicznego to nowa forma takiego ciała, które nazywa się ciałem dialogu obywatelskiego. Ich rolą jest współpraca, poprawianie współpracy między samorządem a organizacjami pozarządowymi. Ich taka unikatowa konstrukcja, w której znajdują się zarówno urzędnicy, jak i członkowie organizacji pozarządowych, pozwala na bezpośredni dialog tych dwóch stron.
Zgodnie z znowelizowaną ustawą o działalności pożytku publicznego i wolontariacie w tej chwili można powołać rady działalności pożytku publicznego na każdym poziomie, na poziomie powiatu, na poziomie gminy, na poziomie województwa również. I te rady, ta decyzja jest wynikiem doświadczeń dotychczasowych, ponieważ w bardzo wielu samorządach, mimo iż takiej instrukcji nie było, rady konsultacyjne, zespoły konsultacyjne powoływane były. Były one często złożone z przedstawicieli obu stron, czyli administracji i organizacji pozarządowych i radnych jeszcze. A w tej chwili jakby ustawodawca zdecydował się dać taką jasną ścieżkę legislacyjną, w której powołanie takiej rady jest możliwe i nawet bym powiedział wskazane.
W nowelizacji wprowadzono kadencję zarówno dla Rady Działalności Pożytku Publicznego, jest to kadencja trzyletnia, jak i dla rad regionalnych, czy też wojewódzkich, mówiąc ściślej, oraz powiatowych i gminnych, jest to kadencja dwuletnia. Jeszcze należy podkreślić, że powołanie rad jest fakultatywne. Natomiast ono, by powołać radę, musi, musi być taka wola społeczeństwa obywatelskiego, a w zasadzie reprezentantów tego społeczeństwa działających, zorganizowanych w formie organizacji pozarządowych, bo dopiero wniosek organizacji pozarządowych na poziomie województwa, musi być to co najmniej pięćdziesiąt organizacji, daje możliwość władzy publicznej, samorządowi terytorialnemu do powołania takiej rady. Czyli samorząd z własnej inicjatywy takiej rady, takiej rady o takich kompetencjach powołać nie może.
Wojewódzka Rada Działalności Pożytku Publicznego jest ciałem opiniodawczym, konsultacyjnym o zasięgu regionalnym, czyli o zasięgu całego województwa. Tworzy ją marszałek danego województwa na wspólny wniosek co najmniej pięćdziesięciu organizacji pozarządowych.
Zgodnie z ustawą o pożytku publicznym Rada Działalności Pożytku Publicznego na szczeblu wojewódzkim musi składać się przynajmniej z jednego przedstawiciela wojewody, dwóch przedstawicieli sejmiku województwa, dwóch przedstawicieli marszałka województwa. Resztę składu rady uzupełniają przedstawiciele organizacji pozarządowych. Ich liczba nie może być mniejsza niż połowa składu całej rady. Ustawa wymaga, żeby w Radzie była jak najszersza reprezentacja różnych sfer pożytku publicznego, co oznacza, że ten skład Rady no, powinien być większy niż, niż to minimum wy, wynikające z ustawy o pożytku publicznym.
Do zadań Rady Wojewódzkiej należy w szczególności wyrażanie opinii w sprawach dotyczących stosowania ustawy, funkcjonowania organizacji pozarządowych, między innymi w zakresie programów współpracy z organizacjami pozarządowymi, wyrażanie opinii o projektach aktów prawnych oraz programach rządowych związanych z funkcjonowaniem organizacji pozarządowych oraz działalnością pożytku publicznego i wolontariatu, zbieranie i dokonywanie analiz informacji o prowadzonych kontrolach i ich skutkach, udzielanie pomocy i wyrażanie opinii w przypadku sporów między organami administracji publicznej a organizacjami pozarządowymi, wyrażanie opinii w sprawach dotyczących zadań publicznych, w tym zlecenia tych zadań do realizacji przez organizacje pozarządowe oraz w sprawach rekomendowanych standardów realizacji zadań publicznych, wyrażanie opinii o projekcie strategii rozwoju województwa, wskazywanie kandydatów na członka Rady Narodowego Funduszu Zdrowia oraz Rady Oddziału Wojewódzkiego Narodowego Funduszu Zdrowia. Wskazany katalog zadań Rady Wojewódzkiej może być rozszerzony. Rada jest organem konsultacyjnym i opiniodawczym, zatem jej zadania nie powinny wykraczać poza tę formę aktywności.
Na wyrażenie opinii dotyczącej projektu, czy to rocznego programu współpracy, czy projektu strategii rozwoju województwa, czy innych aktów prawa, Rada ma trzydzieści dni od dnia doręczenia tego projektu. Jeżeli w ciągu tych trzydziestu dni taka opinia nie wpłynie do Urzędu Marszałkowskiego, uznane jest, że Rada rezygnuje ze swojego prawa przedstawienia opinii.
Powiatową lub gminną Radę Pożytku Publicznego może powołać organ wykonawczy danej jednostki, czyli wójt, burmistrz, prezydent albo zarząd powiatu, lub rada taka może być powołana na wniosek organizacji pozarządowych z tego terenu.
Podobnie jak Rada Wojewódzka, pełni ona funkcję opiniodawczo-konsultacyjną dla organu wykonawczego, który ją powołał.
Musi powstać uchwała w, i opis procedury, prawda? Jeżeli się zdecyduje samorząd na powołanie takiej rady, to musi stworzyć opis procedury powoływania i jej y, zakresu działania.
W skład Rady Powiatowej i Gminnej wchodzą przedstawiciele administracji samorządowej, urzędnicy i radni. Również wchodzą przedstawiciele organizacji pozarządowych, musi być ich co najmniej połowa. Dobrze jest, jak są oni wybierani przez same organizacje pozarządowe, więc nie, nie tak, że wójt wskazuje, że ty będziesz w tej radzie, ale że organizacje wyłaniają spośród siebie swoich przedstawicieli. Dobrze jest, jak wszystkie te osoby czują sektor, znają sektor i chcą działać na jego rzecz. Do zadań Rady Powiatowej czy Gminnej należy w szczególności opiniowanie projektów strategii rozwoju gminy czy powiatu, opiniowanie projektu rocznego programu współpracy i innych projektów uchwał, które dotyczą organizacji pozarządowych, opiniowanie zadań publicznych oraz sposobu ich realizacji, standardu ich realizacji, a także, co jest ciekawe, no mediowanie pomiędzy, w kwestiach spornych pomiędzy samorządem a organizacjami pozarządowymi.
Opiniowanie to jest ta podstawowa funkcja Rad Działalności Pożytku Publicznego wszystkich szczebli. Przede wszystkim chodzi tutaj o opiniowanie projektów aktów prawa miejscowego, a także programów współpracy z organizacjami pozarządowymi oraz strategii rozwoju gminy, powiatu czy województwa. I teraz wprowadzono pewne minimalne terminy, w ciągu których rady mają prawo wypowiedzieć się na temat przedłożonych programów współpracy, projektów programów współpracy, czy też, czy też projektów strategii. I jest to odpowiednio trzydzieści dni na poziomie województwa samorządowego i czternaście na poziomie gminy i powiatu.
Współpraca rad różnych szczebli, a więc gminnej, powiatowej, wojewódzkiej, powinna odbywać się na zasadach partnerstwa i suwerenności stron. Oznacza to, że między radą gminną, powiatową czy wojewódzką nie ma jakiegoś rodzaju podległości. Są to niezależne ciała. Ale to ta współpraca powinna odbywać się przede wszystkim poprzez wzajemne informowanie się o tym, co te rady robią.
Czy Rada Działalności Pożytku Publicznego, gminna czy powiatowa, jest reprezentacją sektora pozarządowego? Nie, nie może być reprezentacją, ponieważ w jej skład wchodzą również przedstawiciele samorządu, administracji publicznej. Natomiast czy członkowie Rady wskazani przez organizacje pozarządowe są reprezentacją tych organizacji? Mogą być, ale pod warunkiem, że to organizacje z terenu powiatu czy gminy same wyłonią tych przedstawicieli i wtedy ci przedstawiciele będą ich reprezentacją. Jeżeli ten warunek będzie spełniony, można mówić, że ci członkowie z ramienia organizacji pozarządowych są ich reprezentacją.
Rada Działalności Pożytku Publicznego nie jest jedynie prostą konsekwencją treści zapisów ustawy o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie, ale próbą usystematyzowania relacji pomiędzy władzą publiczną a organizacjami pozarządowymi. Z uwagi na przedmiot, cel, zakres i zadania ustawy, ustanowienie Rady Działalności Pożytku Publicznego ma fundamentalne znaczenie.